Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Dwaj sklepikarze, panowie A i B, kupują jabłka u tego samego hurtownika. W sklepie pana A cena detaliczna jest o dwadzieścia pięć procent wyższa od hurtowej, a w sklepie pana B o trzydzieści procent wyższa od hurtowej. Pan A sprzedał sto sześćdziesiąt kilogramów jabłek, a pan B sto dwadzieścia kilogramów jabłek. Który z nich więcej zyskał na sprzedaży jabłek? O ile procent więcej? Dobra, to zaczynamy od tego, że musimy sobie to ładnie porozpisywać, że cena hurtowa tych jabłek to jest X. I teraz tak. W sklepie pana A, czyli mamy pana A i cena jest o dwadzieścia pięć procent wyższa od hurtowej. Czyli to, co mamy w sklepie, w cenie hurtowej, to jest sto procent. My tu mamy o dwadzieścia pięć procent więcej, czyli to jest sto dwadzieścia pięć procent więcej. Zatem my tu mamy po zamienieniu na ułamek dziesiętny jeden dwadzieścia pięć ceny, czyli x. Natomiast u pana B my tutaj mamy o trzydzieści procent wyższą to cenę, zatem my tutaj mamy jeden przecinek trzy x. I teraz tak. Pan A sprzedał po tej cenie sto sześćdziesiąt kilogramów jabłek. Następnie pan B sto dwadzieścia kilogramów jabłek. Jak my sobie tutaj wymnożymy, to tu otrzymamy dwieście x, a tutaj sto pięćdziesiąt sześć x. Natomiast my mamy tutaj wyliczyć, który z nich więcej zyskał na sprzedaży. To teraz krótka historyjka. Idzie sobie pan A do hurtowni i kupuje sto sześćdziesiąt kilogramów, może tym kolorem, sto sześćdziesiąt kilogramów jabłek u hurtownika. No to mówię mu tak. Poproszę sto sześćdziesiąt kilogramów po x złotych, czyli zapłacił tyle. Natomiast pan B poszedł i kupił sto dwadzieścia kilogramów jabłek po cenie X. Dlatego zysk pana A to jest to, po ile on sprzedał te jabłka, minus to, co on zapłacił w hurtowni. To jest czterdzieści iks. A pan B, jego zysk to jest sto pięćdziesiąt sześć. Za tyle sprzedał jabłka, a po tyle je kupił. Czyli zysku ma trzydzieści sześć iks. To musimy teraz wyliczyć, który z nich więcej zyskał na sprzedaży jabłek. Na sprzedaży jabłek więcej zyskał pan A. I pokazujemy, że czterdzieści iks to jest oczywiście więcej niż trzydzieści sześć iks. Pierwsze pytanie zrobione. Drugie, o ile procent? To my tutaj musimy mieć różnicę większe, mniejsze. Ma być więcej, to bierzemy różnicę, ale to wartość mniejszą z tych dwóch dajemy do mianownika, a że ma być procent, to jeszcze sto procent. To jest jeden. dziewięć, czyli będzie sto na dziewięć, a to jest około jedenaście procent. No i zapisujemy odpowiedź, że pan A zyskał na sprzedaży jabłek o jedenaście procent więcej niż pan B. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.